Witajcie, tu Fafik Trolowski. Jestem na wakacjach w Unieściu. No i dzisiaj nagramy na szybko gry tabletowe. I jak chcecie, to możecie zobaczyć, co se kupiłem. Takiego nietoperza z Minecraft. Dobra, a więc teraz zaczynamy gry tabletowe. Ze mną jest Wojtas. Nagrywamy Lego Nexo Knights Merlok 2.0. Nie od początku, bo to będzie taka seria tak na szybko, więc dzisiaj będziemy pokonywać bossa Flamę. A więc już do walki wezmę Lensa i Macy. Takie tarcze mogą być. No i gramy. Trzy podejścia do tego bossa, jak nie, to odpuszczamy.
No
Pierwszy raz go pokonuję.
dobra, wychodzimy.
Trochę podgłośnie.
Lens.
Dobra.
Ale Lens ma długą tą dzidę.
To Lansa.
Lanca.
Oriacie.
Ale on jest silny.
Czekaj. No, co? Czemu on lata? Co ja mu mogę zrobić?
Co się dzieje?
Jaki koleś? Chyba, że... Jak ja mam go bić? No, jaki kolo? Jak ja mam go... O!
Dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj.
Teraz jak schodzi.
No.
Ej, co on w ogóle teraz robi? On mi nie zadaje żadnych ataków.
Masz tarczę.
Wiem, ale...
Kolejną.
Wiem, ale na razie będę... Dobra, teraz tarcza. Ta tarcza trochę też leczy. W ogóle mam teraz tarcze, które leczą. No co? Co? Nikogo nawet nie walnęło. Dobra, biorę wzlot. Jak się drze. Jej. Oby w niego walnęło. No kurde, musiało w tego globlina. No schodź. Trzeba go unikać. Jak zejdzie, to go zabiję.
Masz jakąś tarczę.
O. Ale nie, bo to jest, jak bijesz, to cię leci. <gasps> Tak. Słaby dosyć jest. Jak schodzi, to nie wiem, co on tam robi, ale mi nic nie robi, więc mogę go zbić.
Ale wiesz.
Co? Co ty robisz, koleś? To jest wariactwo. No, strzelaj, strzelaj.
A, widzisz te takie kółka, to ich unikać musisz.
Tak, wiem, bo on tam celuje. Ja cię, czy ty celujesz w jedno miejsce? O nie! Globliny. Co to za laser?
Masz...
Ej, to się pali!
Dynamit.
Kurde.
Za dużo rzeczy naraz się dzieje.
Przestań, to pali. No nie, jeszcze duchowy wir.
Masz jakąś tarczę.
Ale nie wiem, czy to mu coś zrobi. No, wiedziałem.
No.
Jest.
Strzel szybko, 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 szybko.
Go, go.
Masz jakąś tarczę?
A, wzlotu nie będę używał, stracę czasu teraz na niego. Już stracił prawie pół życia, a jak zginie mi Lens, to jeszcze mam Macy, więc powinien być łatwy, ale wątpię, bo on ma jakieś takie ataki, nie?
I jakieś lasery, wszystko się pali, co to najgorsze.
No. Nie wiem, czemu w grze się nazywa Flame, ale tak to na pudełku na przykład jakiegoś zestawu to pisze Flama. Chyba że pan... Nie wiem.
Chyba że to jest tłumaczenie po prostu.
No.
Lasery.
O, skąd wiedziałeś?
Bo on tak i.
Uniknę ich. Tego też uniknę.
Uważaj, zaraz chyba zginiesz.
Spadaj, spadaj.
Masz wszystkie tarcze możliwe.
Wiem, spadł. Już mam mniej niż połowę. O, to jest trochę też pułapka, bo on nagle takie zrzuca te.
O nie.
Ale on nie celuje we mnie.
Celuję gdzie popadnie.
Wyślij globliny. Ja zaski. O tak. Zabawimy się. O nie.
Nie no, jeszcze lazory.
No to po mnie.
No nie, Macy teraz.
Ale mam jeszcze Mace.
No, porządnie. Co ona ma, jakiś młotek wielki?
Co to jest? Okej.
O nie! O ludzie, co to?
Dobra, ja! W ostatniej chwili nie chciałbym wiedzieć, co by się stało, jakbym to...
Pewnie z pół życia mógł ci zabrać.
Ja! Przesadzają! Szybko wzlot! Szybko wzlot! To mnie dużo leczy.
O!
Mogę jeszcze duchowy wir. To też mnie leczy. Już prawie mam na maksa. Ale on te... Głupie są te globliny, że rzucają tymi dynamitami. Tak, dawać, dawać, dawać. Ale mało mi to daje, ale...
No nie, znowu lazory.
Lasery? No świetnie! Wszystko naraz najlepiej. Nie!
Masz jakiś coś. No nie! To ta fala!
O nie.
Wycofaj się.
Oby się tu przerwało. To po mnie.
Nie. Nie, masz jeszcze jakąś tarczę.
Czemu ty nie możesz spaść?
Nie, to już po mnie.
Jeszcze żyjesz? Przyszedł. Bigo, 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 bigo.
To mnie leczy. Zaraz zginę. No ja. Zaraz będzie drugie podejście.
Ale już prawie, mało brakowało.
No, restart. Już prawie byśmy go pokonali, tylko że...
Nie wiem, czy wziąć innych rycerzy, czy...
Na pewno wezmę Lensa, bo mi... Może Kleja czy Mace dalej?
Nie wiem, może spróbuj Kleja. Nie wiem. Może się uda za drugim. Ale przynajmniej teraz wiemy, jak atakuje i w ogóle.
No. No, bo wcześniej nie wiedziałem, bo ja pierwszy raz teraz walczyłem z Flamą.
Klej oczywiście.
Nie, to Lens.
Nie, Lens, pomyliłem.
Mogę teraz zmienić na Kleja, ale nie chcę.
No, jestem.
Jesteś. A pominę, bo wy już widzieliście filmik w sumie. No proszę, atakuj mnie. Globlinki. O kurde. Pieniążki.
No.
Dobra. O, tu są te lasy.
Mocno.
O, co to jest?
Tego nie było.
Dobra, no właśnie.
To ma być.
Szybko.
Oszustwo.
Gin. Nie wiem, po co on tak robi.
Masz jakieś dwie tarcze.
Wiem, ale na razie go biję. Dobra. Przysyłaj te globliny. Unikłem. Co ty robisz?
Goblin. Jeden goblinek.
Jeden globlin. Co on mi zrobi? Ja się tylko tym uleczę.
TNT.
O ja, dawać leczenie.
Dwie tarcze jakieś masz. O, jeszcze jedna.
Naprawdę musiałem w to Co to? No co? Tak mało? Zaraz użyję wzlot.
Użyj sobie wzlotu.
No nie. Ale na kogo? Nie wiem, czy to mnie Szybko chcę uciekać, chcę uciekać.
Nie wiem.
No i co powiesz? Tak, to mnie leczy. O tak. A to zgincie. Duchowy wir, to też mnie leczy. O kurde.
Lasery.
O, pigułki lecznicze. Dajcie mi to. Dziękuję.
Kolejny.
O, przesadzasz, grubo przegięłeś. Flama, spadaj na ziemię. <laughs> Na moje życzenie. Chyba że on po jakimś czasie nie może latać i musi odpocząć, żeby sobie energię naładować.
No może. Już poniżej, nie, tak gdzieś z połowę.
Nie, poniżej.
Masz jakąś tarczę, nie wiem. Duchowy. Nie, to jest...
Nie, to jest to, co leczy ten. A, nie pamiętam nazwy. Goblinki? Globlinki, ja cię. Globliny, globliny, kurde. Myli się.
Sesja gniewu. O, to się nazywa sesja gniewu.
Tak. Pigułki lecznicze. O, pigułka. O nie. Zostań tu, Lenzos. Niech to minie.
Oberwał.
No.
No, spadaj to już.
Spadaj. Głupie jest to, że on lata. O!
Masz wzlot, coś masz.
Wzlot i duchowy wir. Właściwie to się profesjonalnie nazywa wzlot! O! On dziwnie mi mówi.
No.
No, a już myślałem, że on spada. Fajnie by było. Ale nie.
No, już ma mało życia, może się uda.
Niedługo użyję wzlot.
Lens ma jeszcze dużo. Ale pod koniec...
Jeszcze Tak, wzlot!
Ale jak już ma mało życia, no to...
Uciekaj, uciekaj!
Jak już ma mało życia, to on chyba się staje jakiś silniejszy, czy coś, bo tak wiesz.
Tak, tak, bo ja pokonywałem inne bossy. Oprawcę, czyli władcę bestii i <gasps> Jestro. Jest. Teraz zgiń się.
Masz duchowy wir i...
Dobra, użyję sobie tego. Mogłem w sumie duchowy wir, ale...
Ale co tam?
O tak! Nie obchodzą mnie
Może teraz ci się już uda, bo...
Tylko że one mnie przeszkadzają. Teraz was zabiję, wy gnomy jedne. Co? Przesadzasz. Hehe, zabawimy się, no. O nie, coś tam... O, dobra. No, czemu ten duchowy wir nie działa?
Już masz pomarańczowe życie.
Widzę. Wzlot! O nie!
O nie, to ta fala!
Obym...
Nie. Uff!
Jest! Lecz mnie!
Ja cię.
Lecz mnie! No, zielone.
Lecz cię, ale masz...
Ale to szybko mnie zabierają te. O! Gnomki jedne.
Ja ci już tak mało brakuje. W tym jeszcze chyba się nie uda.
Jeszcze dynamity mi wybuchły, super.
W tym chyba się już nie uda. Chociaż, chociaż, chociaż.
Chociaż... Jest!
Jest! Udało się!
Jeszcze tylko oni. No. Pokonany.
Za drugą próbą.
Skrzyneczka. Co dostaliśmy? Do miecza kleja.
A więc udało się już za drugą próbą.
No.
Misja ukończona.
Proszę, może jeszcze będzie jakiś filmik. Bo często po... Ale kasy! Nie no, mapę idę, ale... Bo często po bossach są filmiki, więc sprawdźmy.
Nie ma.
Nie ma. Teraz będzie dobrze. <clears throat> A więc żegnam się z... Jeszcze jakbyście słyszeli podczas filmiku jakieś głosy, to tylko nasi rodzice, a więc dobra. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Pa!